Ulice europejskich miast płoną od zamieszek. Statystyki przestępstw porażają. Szwecja, Belgia i wreszcie Francja, o której dzisiaj mówimy. Wszędzie tam migracja przyniosła wzrost liczby kradzieży, napadów z bronią, handlu narkotykami, a przede wszystkim zamachów. Ile jeszcze niewinnych ofiar będziemy musieli opłakiwać? Ile rodzin będzie musiało grzebać swoich bliskich, zanim decydenci polityczni zdecydują o twardej postawie wobec imigrantów? Dziś obywatelom Europy potrzebne są przede wszystkim bezpieczne granice, zero tolerancji. Chcemy bezpiecznie wychodzić wieczorami z domów, jeździć po Europie, zwiedzać, żyć bez świadomości o atakach terrorystycznych, takich jakie miały miejsce dwa dni temu w Brukseli, gdzie z zimną krwią przez zradykalizowanego imigranta z Tunezji zamordowanych zostało dwóch szwedzkich kibiców. Od lat, od lat nie potrafimy znaleźć żadnej odpowiedzi na rosnący radykalizm islamski, żadnej odpowiedzi na magię przeciwników zalewające nielegalnymi imigrantami Europy. Tak dalej być nie może. Musimy powiedzieć stanowcze nie i przywrócić porządek i zaufanie Europie. Dziękuję.